Mieszkańcom dużych możliwości naszej szkoły, zostanie zamknięta.
Here, we will eventually die.
There is a cultural change in the Seventh-day Adventist Church.
W kościele adwentystycznym zaszła kulturowa zmiana.
forty years ago, if you were um, an Adventist family, it was very likely for your children to go to the Adventist school, the local church school.
czterdzieści lat temu adwentyści niemal zawsze posyłali dzieci do szkoły wyznaniowej. Inna sytuacja zakrawała na skandal.
I mean, it was almost a scandal if you didn't. That's not the case today.
Dzisiaj to się zmieniło.
And so our church uh, pretty heavily subsidizes the school.
Kościół w dużej mierze wspiera finansowo szkołę, pokrywając prawie pół budżetu.
We give about half of our operating budget to the school. And I think that's pretty common throughout the, the Adventist world.
To chyba powszechne w adwentystycznym środowisku.
Is there more water in here?
Jest tu jeszcze woda?
Yeah. Would that make a difference if you had more of something hot?
A czy zmieniłoby się coś, gdybyście mieli więcej czegoś gorącego?
Yeah.
Tak.
Ellen White gave counsel that if there are six children in a church, that church should have a school.
Ellen White radziła, że jeśli w miejscowym kościele jest szóstka dzieci, to zbór powinien mieć własną szkołę.
And so there are many churches that have a small church school even today.
Stąd do dziś jest wiele zborów z małymi szkołami.
And in that church school, because of the number of children, they may have multi-grade classrooms.
W takiej szkole z powodu małej liczby uczniów klasy ze względów praktycznych są łączone.
It's just a practicality.
All right. Many parents are afraid that they will, their child will not get the same quality of education in a small school.
Wielu rodziców boi się, że w małej szkole dzieci będą gorzej wykształcone.
To make their own.
Jednym z zarzutów pod adresem szkół adwentystów była wielkość sal lekcyjnych.
There was a decline in enrollment. And then there was a decline in confidence, that is, parents were not as confident as they used to be about whether or not Adventist education was delivering quality academics.
Swego czasu nastąpił spadek liczby dzieci zapisywanych do naszych szkół, bo rodzice nie ufali poziomowi edukacji adwentystycznej, a nie dysponowaliśmy rzetelnymi danymi.
And we had no hard data.
Aby zebrać dane, połączono standardowy test stanu Iowa z testem na zdolności poznawcze, mającym ukazać przewidywany poziom osiągnięć ucznia. Badaniom nadano nazwę Cognitive Genesis. Przez cztery lata z rzędu testowi poddano ponad pięćdziesiąt dwa tysiące uczniów w ponad ośmiuset adwentystycznych szkołach.
We tested every child in third grade through ninth grade and eleventh grade across the U S, Canada, and Bermuda.
Przebadaliśmy każde dziecko od trzeciej do jedenastej klasy w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i na Bermudach.
Think about the fact that we are an extremely diverse church with an extremely diverse population.
A przecież jesteśmy różnorodnym kościołem z różnorodnymi wyznawcami.
So one of the really unique things about this is the longitudinal nature of the study and the fact that it was essentially a population sample.
To były wyjątkowe badania. Przebadano te same osoby wielokrotnie na przestrzeni wielu lat.
It wasn't just a handful of schools.
I to nie z kilku szkół.
They, they actually got just about everybody to participate.
Przebadano praktycznie każdego ucznia.
And that's unique.
Uh, as near as we can tell, it is several million students a year take the Iowa assessments.
Co roku testowi Iowa poddaje się około siedmiu milionów uczniów.
So these days, when one administers the Iowa assessments, not only can um, one find out how children uh, in your school did uh, compared to the nation, but also how well they're advancing along to mastery for that level of Common Core state standards.
Można więc nie tylko sprawdzić, jak uczniowie z danej szkoły wypadają na tle średniej krajowej, ale też czy robią postępy w podstawowych standardach stanowych.
In all grades and in all subjects, students in Adventist schools performed above the national average.
Uczniowie wszystkich klas w adwentystycznych szkołach uzyskali z każdego przedmiotu wyniki powyżej średniej krajowej.
Test na zdolności poznawcze wykazał, że dzieci z adwentystycznych szkół radzą sobie nadspodziewanie dobrze i z każdym rokiem coraz lepiej.
To the extent that kids are actually becoming more able to reason about unfamiliar problems, that's a, a really important outcome, I think, especially in a world that's ever-changing.
I to do tego stopnia, że coraz lepiej radzą sobie z nieznanymi sobie problemami, co jest bardzo ważnym wynikiem, zwłaszcza w tak szybko zmieniającym się świecie.
We came up with uh, characteristics of students uh, that correlate with high achievement, such as reading just for pleasure, having positive friends, good communication with parents, um, students who ate well, who slept at least eight or more hours, and who exercised.
Odkryliśmy, że wysokie osiągnięcia mieli uczniowie, którzy czytają dla przyjemności, mają przyjaciół, mają dobry kontakt z rodzicami, dobrze się odżywiają, śpią co najmniej osiem godzin dziennie, uprawiają sport.
Those students had higher achievement. Students who identified themselves as being spiritual and who were interested in spiritual things, those students had higher achievement.
Wyższe wyniki mieli też uczniowie, którzy uważają się za uduchowionych i interesują kwestiami duchowymi.
The Cognitive Genesis study actually shows that there is a, a higher performance of students in small schools.
Badania wykazały, że lepsze wyniki osiągają uczniowie małych szkół.
There is no academic advantage for being in a, in a large school, despite the fact that many parents say, well, I don't want my children going to a small school.
Uczęszczanie do dużej szkoły nie daje wyższych wyników w nauce, choć wielu rodziców mówi: nie chcę posyłać moich dzieci do małej szkoły. Chcę, żeby poszły do dużej, gdzie będą mieć nauczyciela od przedmiotów ścisłych i gdzie uczą się w wielu salach.
I want them to go to a, a large school where they have a science teacher and they move from classroom to classroom. That's not what the research is showing.
Sine of theta squared plus cosine of theta squared is equal to one.
Sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x równa się jeden. To podstawowa tożsamość trygonometryczna, której się nauczymy.
That was the main trig identity that we have to learn, right?
Our students generally score as classroom averages in the eightieth to ninetieth percentile as a, as a classroom.
Nasi uczniowie, jeśli chodzi o średnie klasowe, osiągają zwykle wyniki na poziomie osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent co roku.
Uh, we see that from year to year.
The unit circle, the basic equation that comes from it, x squared plus y squared equals one.
Yeah, we have just around three hundred fifty students, uh, split uh, quite evenly, about a hundred sixty-five students in high school and a hundred eighty-five in elementary.
Mamy trzystu pięćdziesięciu uczniów, stu sześćdziesięciu pięciu w szkole średniej i stu osiemdziesięciu pięciu w podstawowej.
The majority of our students live within forty-five minutes of the school, and then we have fifteen to twenty percent of our students that live outside of an, an hour of the school.
Większość naszych uczniów potrzebuje czterdziestu pięciu minut, aby dotrzeć do szkoły. piętnaście do dwudziestu procent powyżej godziny,
And there's a small handful that commute over two hours to be here, one way.
a garstka uczniów dwóch godzin.
Good morning, Griffins.
Dzień dobry, miło was widzieć.
Good to see you. All is well.
Wszystko dobrze?
The same ones are grumpy every morning.
Są uczniowie, którzy codziennie nie mają humoru, inni zawsze się uśmiechają, a jeszcze inni przytulają się.
The same ones are smiling. The same ones give you a hug. It's pretty consistent.
Parents have to not only pay their taxes to the public school system and support the public school system, but they also then have to come up with additional dollars to pay the tuition at private school.
Rodzice, którzy posyłają dzieci do płatnych szkół prywatnych, płacą też podatki, które przeznaczone są na szkoły publiczne.
I have found that kids learn in a lot of different ways, but the key component through all those learning styles is having a healthy relationship with the teacher.
Zauważyłem, że dzieci uczą się na różne sposoby, ale kluczowy element to dobry kontakt z nauczycielem.
Without a significant relationship, there's no significant learning.
Bez tego nie ma dobrych wyników. Co to jest ciepło? Ciepło to rodzaj energii, tak jak dźwięk i światło. Ciepło nie zawsze widać, ale zawsze można je poczuć. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz przyłóżcie je do buzi.
I work with each of the classroom teachers to coordinate what we're doing in here.
Współpracuję z każdym nauczycielem, żeby było więcej powiązania między tym, co robię tutaj, a innymi przedmiotami.
And so there's more interaction probably between uh, what I do in here and with the classrooms.
Wymieńcie rzeczy, które wydzielają ciepło.
Yeah, practical education has certainly changed over time.
Edukacja zmieniła się z biegiem lat.
Um, the idea of, of teaching the students useful trades um, was, was a very core part of what we did.
Kiedyś uczyliśmy przede wszystkim praktycznych zawodów.
As we've moved into an information society and are in an information society, we have to make those adjustments as a school system and take the concept of teaching the students to be involved and engaged and just shift it to um, the, the modern world.
Dzisiaj w społeczeństwie informatycznym musimy tak dostosować szkołę, żeby uczyła, jak się odnaleźć i poruszać we współczesnym świecie.
This one first. No, wait.
Działa?
Yeah,
Jak się nazywa ten program? Jedź po linii.
They're seeing a toy become technology.
Widzą, jak zabawka staje się użytecznym urządzeniem.
I love that part of it.
Uwielbiam ten moment.
Uh, they're also having to problem solve.
Rozwiązują różne problemy.
It doesn't always work the first time.
Nie zawsze udaje się to od razu, więc próbują dalej.
They have to go back and try it again.
Kładziemy tu niebieską piłkę. Pojazd podjeżdża do niej, widzi ją, zatrzymuje się. Możemy zmienić ją na czerwoną. Pojazd podjeżdża i uderza w nią. Niech każdy nasz skok i ruch w grze będzie ku Twojej chwale. Amen.
The most important approach that I see in our Adventist system collectively is that we teach to the whole person.
Najważniejsza rzecz w adwentystycznym szkolnictwie to holistyczne podejście.
The students' life in the classroom and beyond the classroom is really intermingled among the social, the spiritual, and the academic.
W życiu ucznia w szkole i poza nią mieszają się elementy społeczne, duchowe i edukacyjne. Pobłogosław naszą szkołę i każdego z nas tutaj. Amen.
As a kid, you know, one of the most frustrating things in the world is to hear one thing at home, I'm hearing something else at school, I'm hearing something else, you know, at church, and I have to sit there and sort out all what is true or right.
Dla dziecka jedna z najbardziej frustrujących rzeczy to w domu słyszeć jedno, w szkole drugie, a w kościele jeszcze co innego. Dziecko musi wtedy odróżnić prawdę od fałszu.
What does having God as creator imply about my worth and value as a human being?
Tutaj uczymy rozumieć, jak to, że Bóg jest moim Stwórcą, wpływa na moją wartość jako człowieka, na mój stosunek do ziemi, której jestem gospodarzem.
What does that imply about my perspective of the earth, my stewardship or care of it? What does that imply about the design and the, and the features that I find in the world as I study chemistry, as I study physics, as I study biology?
Na to, co widzę w świecie, gdy uczę się chemii, fizyki, biologii. Jakiej wartości, znaczenia i sensu nabiera to, gdy patrzę na świat przez pryzmat człowieka wierzącego w Boga Stwórcę?
What if I am viewing that through the lens of God as creator? What value, what meaning, what purpose does that have? And then what is my responsibility as an individual to be involved with that?
Wreszcie jaka na mnie, jako jednostce, spoczywa odpowiedzialność za to wszystko?
In our science curriculum, we wrestle with creation and evolution.
W naszym programie nauczania mamy i kreacjonizm, i ewolucjonizm.
Uh, we don't we don't run from the concept of evolution.
Nie uciekamy od rozmowy o teorii ewolucji.
We, we look at it.
Przyglądamy się jej. dziesięć piętnaście lat temu w szkole adwentystycznej problemem dla nauczyciela było zapewne samo wspomnienie o teorii ewolucji.
Probably ten or fifteen years ago, in any Adventist school to have even talked about evolution would have been a problem for a teacher. But now, as, as educators, we, we really and stand firm on the idea that that, that dialogue needs to occur.
Dziś jednak jako wychowawcy ustosunkowujemy się do niej i uważamy, że potrzebny jest dialog i poznawanie argumentów każdej ze stron.
The students in Adventist schools score considerably above the national average in science.
Uczniowie szkół adwentystycznych uzyskali wyniki z nauk ścisłych znacznie powyżej średniej krajowej. Co niektórych dziwi, bo adwentystyczny program nauczania zdecydowanie opiera się na idei, że Bóg jest stwórcą i w programie przewija się kreacjonizm.
And this is surprising to some people because the Adventist curriculum is based upon the idea that God is creator. And so creation is a theme that runs throughout the curriculum. Some critics would say or assume that good science can't be taught within such a context.
Niektórzy krytycy powiedzieliby, że nauk ścisłych nie da się dobrze uczyć w takim środowisku.
Well, that's not what the results of that test show.
Ale wyniki testu mówią co innego.
When we go out and gather data, we use the same approach to gathering evidence that others do.
Zbieramy dane, stosując to samo podejście co inni naukowcy. Tymi samymi metodami laboratoryjnymi analizujemy też dane.
We use the same laboratory methods for analyzing our data. The difference is the questions we ask.
Stawiamy tylko inne pytania.
A person who believes that the
Leonard Brent wykłada biologię i paleontologię na Loma Linda University w Kalifornii. Tuż obok jest Loma Linda Academy, szkoła podstawowa i średnia, goszcząca często wykładowców z pobliskiego uniwersytetu, podejmujących zwłaszcza takie sporne tematy jak stworzenie czy ewolucja.
worldview, naturalism is the idea that there have never been any miracles.
Naturalizm to pogląd, że nigdy nie zdarzyło się nic nadprzyrodzonego,
This is what many scientists follow. Uh, this worldview that says there have never been any supernatural, no miracles.
że cudów nie ma i nie było.
Uh, this is the most common scientific worldview today.
Taki pogląd wyznaje obecnie większość naukowców.
My worldview would be considered a minority view because I do believe in the Creator.
Mój pogląd, a wierzę, że wszystko stworzył Bóg, podziela niewielu naukowców.
Very emotional tension in the scientific community over this issue of creation and evolution.
Moim zdaniem dużo emocji związanych z kreacjonizmem i ewolucjonizmem wynika z politycznej przepychanki o to, czego należy uczyć w szkołach.
And I really think a lot of the of the passion comes because of the political battle over what will be taught in public schools.
In the world in which we're educating our children, you generally will have people who are looking for evolution only, and you will have people sometimes on the church side who are looking for creation only.
W świecie, w którym dziś uczymy nasze dzieci, jedni chcą, żeby uczono tylko ewolucjonizmu, a niektórzy z kręgów kościelnych chcą, żeby uczono tylko kreacjonizmu.
But we have found that with our professional teachers and, uh, the resources of our community, that we're able to develop our students into critical thinkers, good scientists, good scientific method, who also understand the paradigm of how you can be a good scientist and be a believer in God.
My, dzięki naszym świetnym nauczycielom i pomocnej społeczności lokalnej, możemy uczyć dzieci i młodzież krytycznego myślenia, bycia dobrymi naukowcami, stosującymi rzetelne metody naukowe, rozumiejącymi, że bycie dobrym naukowcem nie kłóci się z wiarą w Boga.
All right, class class.
Wszyscy gotowi? Tak.
All right, I think we're about ready, so let's see what to clear it off so we can go to the worship.
To teraz posprzątajmy i za chwilę uwielbimy Pana.
The second graders are really concrete still in the way of thinking.
W drugiej klasie uczniowie wciąż myślą bardzo konkretnie, a nie w sposób abstrakcyjny.
They're not thinking about deep abstract ideas. They're really focused on the here and now, what's happening.
Są bardzo skupieni na tu i teraz.
To okres, kiedy szybko rosną i dużo się uczą, więc ich umysły są chłonne i otwarte na przyjęcie każdej informacji.
It's a time that they're growing a lot and learning a lot, so their mind's just really fresh and really open to absorb anything that comes their way. And so it's a really impressionable time.
Można wtedy bardzo na nich wpływać.
Now, what kind of heroes are we doing?
Jakimi bohaterami będziemy się zajmować?
Yeah.
American Hero.
Tak, amerykańskimi.
American heroes, right? For kids, they really want to have a hero.
Dzieci bardzo chcą mieć bohatera, kogoś, w kogo mogą wierzyć, na kim mogą się wzorować.
They want to have someone they can believe in, uh, model their life after. And some of these heroes are really good examples for these kids.
Niektórzy z tych bohaterów to naprawdę dobre wzorce.
I chose um Jane Addams.
Wybrałem Jane Addams.
I'm drawing her because we're making portraits, and the reason I chose her is because because my mom's a, a social worker, and she, and Jane Addams started social work.
Rysuję ją, bo robimy portrety. Wybrałem ją, bo moja mama pracuje w opiece społecznej, a Jane Addams stworzyła opiekę społeczną.
So and but my mom didn't actually really come up with the idea.
Ale to nie mama podsunęła mi pomysł, tylko tata.
My dad actually did.
Co to znaczy?
That means we should not be afraid even during hard times.
Żeby się nie bać nawet w trudnych chwilach.
Any hard times for you yet?
Miałeś już trudne chwile?
Yes. Quite a few.
Tak, trochę miałem.
My sister is so annoying.
Siostra mnie mocno denerwuje.
Oh.
Orange juice for something else. Save the juice, refrigerate it.
W szkołach adwentystów, jednej z najzdrowszych populacji na świecie, uczy się też znaczenia dobrego odżywiania.
So, because one of the things that we're doing in this class is to give you information, because that's gonna help you make better choices when you eat.
Na lekcji dowiemy się, jak dokonywać lepszych wyborów w kwestii odżywiania.
We talk about treating your body as a gift.
Mówimy o traktowaniu ciała jako Bożego daru.
God gave you this gift, and when you destroy it by behavior or food or bad choices, all of those kinds of things, it all plays together.
O tym, że niszczymy ten dar złym zachowaniem, złym odżywianiem, złymi wyborami. Że wszystko to ma swoje znaczenie.
As much as I learn about life and like math and all these good things, I could only enjoy it if I'm a full, healthy person and able to understand those things.
Choć uczę się wielu dobrych rzeczy, to wszystkim tym mogę się cieszyć tylko wtedy, gdy jestem zdrowa i mogę to wszystko zrozumieć.
If I have a healthy diet, then I can focus more, my brain's functioning much clearer.
Gdy odżywiam się zdrowo, mogę się bardziej skupić i mózg lepiej działa.
How many of you are vegetarian?
Ilu z was jest wegetarianami?
A lot of the students originally made vegetarian choices or other healthful living choices because of their parents, but they own it now themselves as teenagers.
Wielu uczniów nie je mięsa lub w inny sposób żyje zdrowo, z powodu wyboru ich rodziców. Ale teraz, gdy są nastolatkami, robią to już z własnego wyboru.
Uh, are you Seventh-day Adventist?
Jesteś adwentystą?
Yes.
Tak.
Are you vegetarian?
Jesteś wegetarianinem? Tak, to znaczy peska wegetarianinem, jem ryby.
I'm a pescatarian. I